Dwa duże poproszę, tylko migiem! Proszę pana, trochę kultury. I wtedy patrzę, a on rach, ciach i duszkiem wypił pół Gerald, Geralt, tutaj. O, ho, ho, biało włosy. Ty wyglądasz na takiego, który się lubi napi. Dzięki. Może innym razem. No szot, i się prosisz. Siemanko, drodzy widzowie, dzisiaj bez zbędnego komentarza. Zobaczmy to jeszcze raz. Najbardziej ikoniczna scena dodatku serca z kamienia. Miłego oglądania. Popisujesz się? Oczywiście, że tak. Ty byś się nie popisywał? Uwielbiam bawić się czasem. I przyprawiać nim piernik. Widzę, że słuchałeś. Rzeczywiście mam słabość do czasu. Kiedy nad nim panujesz, możesz robić różne ciekawe rzeczy. Na przykład dosypywać świństw do zupy ludziom, których nie lubisz. Kim ty właściwie jesteś? Gaunt Rodim, zwany nie o to pytal. A więc chcesz raczej wiedzieć, czym się zajmuję? Zasadniczo daję ludziom to, o co proszą. Można powiedzieć, że spełniam życzenia. I pakujesz ludzi w kłopoty? Nie ja, tylko ich źle sformułowane życzenia. Ja jestem uczciwy. Daję ludziom tylko to, czego chcą. A to, że często pragną rzeczy niegodziwych, to wyłącznie wina ich zgniłej natury. Nie jesteś człowiekiem, to jasne. Kim w takim razie? Demonem? Dżinem? Naprawdę chcesz wiedzieć? Tak. Nie, Geralt, nie chcesz wiedzieć. Ten jeden raz ci daruje i nie spełnię Twojego życzenia. Ci, którzy poznali moje prawdziwe imię, albo już nie żyją, albo spotkało ich coś znacznie gorszego. A ty jesteś mi jeszcze potrzebny. Naprawdę panujesz nad czasem? Czy to tylko kuglarska sztuczka? A co za różnica? Spora. Hmm... Powiedzmy, że czas zawsze mnie fascynował, więc nauczyłem się, jak z niego korzystać. Czemu akurat czas? Gerald, istnieją trzy wymiary: długość, szerokość i wysokość. Czas jest czwartym wymiarem. Na moim miejscu ukochałbyś sobie szerokość? No proszę cię. Czemu zawdzięczam Twoją obecność? Chciałem Ci pogratulować. Pięknie poradziłeś sobie z Olgierdem i już prawie spłaciłeś swój dług. Miałem spełnić trzy jego prośby i zrobiłem to. Zdejmij ze mnie to znanie. Jesteśmy kwita. Prawie. Żeby wypełniła się litera kontraktu, musisz zrobić jeszcze jedną rzecz Sprowadź Olgierda do starej świątyni Lilwani. Nie było o tym mowy. Owszem, było. Jako światły człowiek na pewno wiesz, że każda umowa zawiera tak zwane Kruczki, drobne zapisy, które jednak wpływają na ostateczną treść kontraktu. Dotyczy to także umów ustnych. Pamiętasz, jak powiedziałem, cytuję: Wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się we trzech i podziękujemy sobie za wspólne przeżycia. Koniec cytatu. O, tak, pamiętam. Wywiąż się z umowy, wtedy zdejmę z nami. Nigdy więcej nie będziesz mi przeszkadzał, kiedy z kimś rozmawiam. Jeśli podobał ci się mój film, Co, zostaw licha? łapkę w górę i Czemu suba. mam muchę w zupie? I skąd się tu wziąłeś? Jestem Wiedźminem, a to czyni mnie nadludzko szybkim. Ty mi wrzuciłeś muchę do zupy? Nie. Posłuchaj uważnie. Powiesz swojemu Atamanowi, żeby przyszedł do świątyni Lilwani. To na południe stąd. Wejście jest w jaskiniach. Co tam się dzieje? Świątynia Lilwani. Zrozumiałeś? Zrozumiałem. Czekaj! Była tu ta medyczka twoja znajoma. Prosiła, żebyś do niej zajrzał. Dzięki.